Ej, już kumam! Słuchajcie, River Pierce to był tylko zwykły lekcyjny znajomy.
Co? Chyba nie lekcyjny, raczej korytarzowy.
Heh, patrz, widzisz ten czołg, a obok dwie krowy na niebie, to Stuldziu.
Spokojnie, tak się, Ray, odzywasz do przyjaciela na całe życie?
A, dobra.
Nie mam nic wspólnego z tym facetem.
O, co ty nie powiesz? Obaj kochacie tę samą dziewczynę, no i lubicie się na siebie wkurzać i obaj jesteście niesamowicie bojowi. Szczerze, jesteście jak dwaj muszkieterowie. To dlatego coraz bardziej żal mi Lili, kurczę blade. Ale ja tam się nie znam.
Chyba nie myślisz, że...
Nie, głupie gadanie.
<laughs> A przy okazji, wydaje mi się, że lepiej zapomnieć o
Durnych zasadach i zdać się na zdrowy rozsądek w kwestii Lili.
kwestii Lili.
Coś ci powiem, wkurzyłaś mnie.
Ja? Ale dlaczego?
Nie chce się ode mnie odczepić ten twój kawałek. I jak mama kazała mi sprzątnąć w pokoju, to ja do niej: nie tłumacz mi, jak żyć.
No nieźle. Zatytułuję następny kawałek już, mamo, tak jest.
Super, Randy.
Randy?
To skrót od Randall. Zawsze nadaję ksywki znajomym. Wiesz, że ja też gram? Bas i klawisze.
Fajnie.
Jedna kapela gra jutro w Water Factory. Załatwię wejściówki. Pogramy z tyłu na niewidzialnych gitarach.
Ekstra! Nie robiłam tego od jakichś stu lat.
<laughs> To idziemy?
No jasne.
Super. Super.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Katarzyna Wojsz. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Patrycja Szczepanowska, Maria Winiarska, Dominika Kluźniak i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.